Dzień dobry Państwu. <laughs> Będąc ostatnio na imprezie u Rachela, miałem okazję e, sprawdzić działanie krzesła Lakhowskiego, które e, e, produkuje. E, oczywiście na takie imprezy przyjeżdżają osoby, które zajmują się energiami, mają gabinety bioterapii czy e, innego rodzaju gabinety. E, I ludzie, którzy e, próbują mi tworzyć jakieś złe opinie, że to nie działa, że to jest szkodliwe, no to są ludzie dla mnie gruboskórni, na niskim rozwoju duchowym, poziomu duchowego. Ja często mówię, to są osoby demoniczne, które nic nie odczuwają, bo skoro są na bardzo niskich wibracjach, więc nie mogą się wdrapać na wyższe, gdzie mogliby to odczuć i poczuć. Dlatego między innymi postanowiłem nakręcić ten, poskładać ten filmik z kilku fragmentów, wywiadów i pokazać ludziom odczucia i wrażenie, jakie po włączeniu daje zjawisko rezonansu, które to, to krzesło wytwarza. Szkoda, że tak się stało, że akurat ja nagrywałem na uboczu, nie, nie było to tak no, w publicznym miejscu, tylko no, w takim zaciszu i akurat nie wiedziałem, że mi się kartę w telefonie już miałem całkowicie zapełnioną i akurat mojego nagrania, które trwało ze czterdzieści minut, bo nagrywałem to przy samym krześle, było tam kilkanaście przynajmniej osób, które chciały to testować i sprawdzać, co czują, jakie mają odczucia wewnętrzne, zewnętrzne i tak dalej. No i tak się złożyło, że akurat tego nie, nie nagrałem, bo film, no, aparat nie, nie był, nie miał możliwości, karta była zatkana, ale y, były też osoby, które nagrywały w trakcie, ale w tej chwili są na urlopie, więc nie mogę tych materiałów w, dan-, w tym momencie akurat mieć, ale jak wrócą z urlopu, to dogramy jeszcze do tego filmu, który teraz chcemy puścić na początek. Jakie odczucia te osoby, które siedzą na krześle w tym polu, mają. Jak już mówiłem, to jest poziom subatomowy, więc przeciętnie taki zjadacz chleba, jak ja to mówię, nie jest w stanie odczuć yy, wrażeń czy wewnętrznych jakichś przepływów energii i tak dalej, bo ci ludzie mają niskie częstotliwości i oni po prostu są gruboskórni, no tak trzeba to nazwać, i nie odbierają takich zjawisk, które osoby o wyższym rozwoju duchowym po prostu czują i jest dla nich to jest normalnością, że mogą widzieć te pola, barwy i tak dalej i mogą to prawidłowo ocenić. Myślę, że taki wstęp i to, co Państwo zobaczą, nie, nie całość oczywiście, ale fragmenty, które nagraliśmy już w momencie po tej prezentacji tego fotela i, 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 i w, w pewnym momencie, jak się zorientowałem, że nie ma tego, tego materiału, podchodziłem do tych osób, co siedziały, testowały i dogrywaliśmy już po samym tej próbie siedzenia i testowania. Także złożymy Państwu to w całość. Jest to z imprezy Lada Deja, którą organizował właśnie Rachel, i zobaczą Państwo przynajmniej fragmenty z tej bardzo fajnej, takiej, no bym powiedział, duchowej, o bardzo wysokiej energetyce imprezie, no, która osobiście mnie się też podobała, chociaż jestem raczej wybredny. Także zapraszam do obejrzenia fragmentów i opinii ludzi, którzy brali, byli tam i brali udział między innymi w testowaniu krzesła. Dziękuję.
Zaraz się bardziej będą ruszać. Spokojnie. Doktor. Znacie już tekst? Okej. Przyszedł ten czas spotkać się tak po prostu, razem z sobą być. Poczuć wolność nowych dni. Tyle już lat, tyle tych lat za nami, skończył się zły czas. Szczyty tak, Ladodeja wita was. Wszyscy razem znowu. Znowu jesteśmy razem. Tak jak sprzed lat. Głośno, kochani. Siła w słowiańskiej wierze. Siła w słowiańskiej wierze. Tak jest. Przetrwa każdy czas. Przetrwa Trwa każdy czas. Minie ten czas i każdy w swoją stronę musi dalej pójść, lecz w sercu pozostanie żal tych słowiańskich pięknych lat. Tyle jest w nas, tyle jest miast dla starych snów i dróg do gwiazd. Lagodeja wita was. Teraz wszyscy razem, znowu jesteśmy razem. Jesteśmy razem. Ja i ty, mój brat. Siła słowiańskich wierzeń przetrwa każdy czas. Nie, no wszyscy zmęczeni. Uwaga, teraz znowu jesteśmy razem. Znowu silnie. Jesteśmy razem. Tak jak sprzed lat. Siła słowiańskich wierzeń przetrwa każdy czas.
Proszę Państwa, jest to jedna z osób, które wczoraj miała okazję posiedzieć chwilę na krześle i chciałaby przy okazji powiedzieć, jak odczuwa. To jest osoba, która odczuwa energię, a to właśnie działa między innymi na tak zwane pole Meissnera trzy dusze. Jakie miałeś wrażenie, jak stał obok?
Tak było. Dokładnie, ja nawet nie siedziałem przecież na krześle, prawda?
Stałeś obok.
Stałem obok i no słuchajcie, no moje odczucia obiektywne były takie przy jakiejś wrażliwości, którą posiadam.
Wystarczyło.
Rzeczywiście duży przepływ energii, e, którą czułem w okolicach Szyszynki. No, był ten przepływ, ja czułem duży przepływ energii i bardzo dużą jasność, czystość e, umysłu.
Hmm? Oczyszczało umysł.
Oczyszczało, tak, i oczywiście spokój wszechobecny dzięki temu, wyciszenie. E, miałem jakieś zachwiania w ciele fizycznym, takiej równowagi, bym czuł, że tak powinienem stać prosto, a to wcale tak nie było. <laughs> To było dosyć dziwne, ale przyjemne, cały czas przyjemne, bez niepokoju żadnego. To, czego nie wiesz jeszcze, wró- bo wracając dokładnie w to miejsce później, pół godziny później, ja po prostu tu usiadłem i ja sobie tak siedziałem.
Nie wszystko wiem. Rozprężony całkowicie, tak?
I tak mi było dobrze i byłem taki...
<laughs>
I tak patrzyłem sobie w lewo, patrzyłem sobie w prawo, słuchajcie, bez żadnych naprawdę używek, no po prostu prze, przecudnie, prawda?
Wyciszony totalnie.
Tak, no, prze, przedobrze. Tak, to znaczy przedobrze. Tak powinno być codziennie.
Popłynąłeś. <laughs>
Normalnie. Normalnie, fajnie, cześć, cześć. Tyle mogę powiedzieć, no cudnie.
To dzięki za wypowiedź.
To ja, to ja dziękuję.
<laughs> Nie, no ja chciałem...
dwanaście przytuleń dziennie, to podstawa dla was wszystkich, pamiętajcie.
O, to fajnie. Dobra, dzięki ślicznie. Proszę Państwa, chciałem Państwu przedstawić kilka z osób, które wczoraj akurat przy okazji siedziały na tym krześle, które ja robię. Jest to pole rezonansu, wytwarza i praktycznie działa na poziomie subatomowym, protonów, elektronów i tak dalej. I więc no, przeciętny człowiek nie jest w stanie odczuć tej energii, ale akurat tu na spotkaniu u Rachela spotkałem osoby, które zajmują się energiami i przetestowały siedząc sobie na fotelu. Dlatego prosiłbym o wy-, wydanie opinii. Znacie te osoby na pewno, zajmują się energetyką. Która z pań może coś na ten temat powiedzieć, jak to odczuwa, jak to żeście w ogóle wewnętrznie odczuwały. Proszę bardzo, po kolei może.
No dobrze, wskazanie jest na mnie, to znaczy rzeczywiście siedziałam na tym krześle i chcę powiedzieć, że bardzo je poczułam. Ja, ja unikam w ogóle wszelkich wynalazków. Uważam, że człowiek jest najwyższą technologią boską, ale tutaj jak rzeczywiście zakosztowałam przez chwilę siedzenia na tym urządzeniu i rzeczywiście ono oddziałuje.
Można głośniej?
Czułam, jak płynie energia najpierw w stopach, w kostkach stóp, potem kolana, szła wyżej, przez kręgosłup jakby, potem z przodu schodziła. Ja bym powiedziała, że ja przynajmniej tak to odebrałam, to jest moje odczucie, jakbym, jakby to pole wytwarzało pole zera. Pole zera. Czyli tak jak świadomy, tak,
Punkt zerowy tak zwany, tak. Energii, tak.
tak, tak ja odebrałam. Ja mówię moje, moje odczucia.
Bo ale to większość tak odbiera.
No i tym się chciałam podzielić, bo rzeczywiście miałam bardzo jasny umysł. Byłam po wykładzie, po wielu rozmowach z ludźmi, w dość dużym upale, ostrym słońcu i Siedząc na tym krześle, dostawałam coraz jaśniejszy umysł, klarowny, jasny umysł, lekkość, taką wewnętrzną lekkość. No to są te, te aspekty, które mnie tak najbardziej tutaj poruszyły i wręcz nawet uderzyły. Rzeczywiście działa.
Któraś z pań następna?
Ja, jeżeli można.
O, pani tak bardzo przeżywała to.
No przeżywałam rzeczywiście. Ja nie zajmuję się tym z, zawodowo, absolutnie. Nie pracuję, natomiast rzeczywiście jestem na etapie.
Idzie?
Jak, jak powiedziałam, byłam ogromnie zmęczona i chciałam spróbować, bo moja, mi się zaczyna już coś z munsztukiem <laughs> robić chyba na tym słońcu, bo spotkałam Beatkę Ochyską, która jest niesamowita.
O energię chodzi, tak.
Spotkałam, tak, spotkałam Jana Taratajcio, wszystkich Państwa znam z internetu, z, z YouTube'a, dzięki Rafałowi, Rachelowi. I po prostu to, co się ze mną, nie miałam tego typu odczuć, ale miałam coś takiego, tak jakbym rosła, miałam kolory, zieleń, niebieski i taką, wydawałoby się, że jeżeli człowiek jest w takim stanie, to cicho siedzi. A ja miałam takie, taką, wy, wydobywała się za...
Wibracja, dokładnie.
Wy, nie wiem, co to było, ale to było w jakimś świat, dźwięk jakiś taki,
Ale bardzo ładny dźwięk, to był bardzo ładny dźwięk.
Cudowny dźwięk.
nie wiem, no w każdym razie jestem ogromnie szczęśliwa i bardzo, bardzo polecam ten, to krzesło. To nie jest tak, zja, rez, tak, ale, ale właśnie,
Tu chodzi o zjawisko, rezonansu dokładnie. No.
ale właśnie siedziałam na takim fotelu z zamkniętymi oczyma i wydawało mi się, tak, wydawało mi się, że, że unoszę się i właśnie
Swoje prawa.
Hmm.
te kolory, zieleń. Też coś takiego się stało. Nie wiem, czy jasność umysłu większa, być może, że też, ale, ale taka, taka, taka radość z istnienia.
Tak.
Tak, tak, cudowne.
Można o yy, Pani
Może ja powiem dwa słowa. Więc y, y, ja nie skorzystałam, nie siedziałam na tym krześle, dlatego że chciałam po prostu innym, bo czułam się z kolei, no nie tak, no nie katastroficznie, nie czułam, że mam
ale obok.
Nie miałeś potrzeby siedzieć, ale stałaś obok.
usiąść. Nie, tak, nie miałam potrzeby siedzieć, ale stałam obok i poczułam tą energię, poczułam to pole, poczułam energię. I obserwowałam rela- relacje osób, które, reakcje osób, które siedziały. No i oczywiście postanowiłam sobie kupić takie krzesło.
To już mniejsza.
Nawet nie siedząc. No bo bardzo dużo, tak, tak, odczułam.
Ale odczuła pani to fizycznie, no.